Witajta wam. Co to? Co to mieś tu? A! Rzeczy do podtarcia dupy. No to ten. Liścia. Liścia nie jest zły. Damy na 4. O. Sraj taśma, proszę bardzo. Jedyneczka, jedyneczka. Niczym ręką się nie podetrę, ale mogą być gorsze rzeczy. Siódemka. Majtkami. Piątkę dam. O, to też jest dobre, to dwójka. Koszulka, szkoda koszulki, szóstka. Skarpetki, można chodzić bez. Da radę. To kurde, mogą sobie dać wyżej, nieważne. Papier ścierny, kurde. Papier ścierny. Jakby nie chcemy się bawić w polską szkołę. Dalej. Czemu kotem? Nie! Mruczek, Mruczek, uciekaj. Mruczek. Czemu ktoś się chce podcierać kotem? Ale chyba lepiej kotem niż papierem ściernym. Dobra. To teraz tak, to jest na dziewiątkę. To jest tak. Tak jak tam widzicie, nie wiem, czy widzicie. Ja widzę, wy może nie widzicie. Nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie, no. Możecie widzieć, a możecie nie widzieć. Zapraszam na mój kanał na YouTube. Nazywa się Gruby 3286. Czemu to mówię, nie wiem. Do widzenia. Co ja tutaj